Jak wygląda dzień typowej licealistki? No cóż, każdy inaczej. Dlatego dzisiaj pokażę Wam mój dzień, co ja robię po szkole, taką moją wieczorną rutynę, także co? Ruszamy. Pierwsze do, do tej szkoły muszę oczywiście dojść i w ogóle zobaczcie, jaki był piękny wschód słońca, no po prostu byłam zakochana w tym. Oczywiście magicznie teleportujemy się i już kończę szybko szkołę, także zbieram moje rzeczy, zamykam szafkę i po szkole w sumie zazwyczaj mam tam jakieś załatwienia, gdzieś idę. Dzisiaj akurat dokupywałam sobie dwie książki, bo akurat mi brakowało. Wsiadam do autobusu i jadę do domu. Ta droga mi zajmuje tak od pół godzinki do godziny, w zależności czy są właśnie korki, czy ich nie ma, wiadomo. No i już dotarłam w końcu do domu po całym dniu w szkole i szybko idę do mojego pokoju odłożyć rzeczy i się przebrać, tak wiecie, po szkole. Także odkładam właśnie plecak i jakieś tam rzeczy i o dziwo powiem Wam, że w moim pokoju był porządek, co nie zdarza się dosyć, dosyć często. Tak jak... o, to ja. Tak jak mówiłam, e, czasami się przebieram, czasami zostaję w tych samych ubraniach, ale dzisiaj akurat miałam na sobie dżinsy, więc musiały wlecieć jakieś wygodne, krótkie spodenki, tym bardziej, że na polu było strasznie, strasznie gorąco. Tragedia. Więc szybko się przebrałam i lecimy na dół na obiadek. Mi obiad zawsze gotuje, jak i szykuje moja mama, także miałam już sobie naszykowane. W ogóle ja nie lubiłam kiedyś spaghetti. Czajcie? No i później idę sobie na górę ze szklanką wody i czas uczesać jakąś wygodną fryzurkę, także tutaj biorę sobie moją klamrę i spinam swoje włosy. Oczywiście moja jest forma grzywka. Układam sobie pranie, które przyniosłam właśnie z dołu i wkładam sobie do szafy. Teraz czas na takie mini porządki, może nie porządki, takie ogarnianie trochę pokoju i różnych tam rzeczy. No i później zajmuję się moim plecakiem, wypakowuję jakieś niepotrzebne rzeczy, które tam się znajdują i go odkładam na razie w kąt, na razie o nim nie chcemy myśleć. Wypakowuję sobie też moje dwie y, książki, które musiałam właśnie dzisiaj kupić.
No i wkładam sobie jeszcze jakieś ubrania do szafy, które mi tam zostały i później chwytam za moją książkę, ponieważ czas na taki odpoczynek po szkole zawsze się przyda, więc najczęściej biorę jakąś książkę, którą aktualnie czytam. I wiecie, to jest po prostu taki czas dla mnie po szkole. Albo też oglądam coś, albo też w sumie czasami siedzę na telefonie, to akurat zależy od dnia i później siadam przy komputerze i montuję dla Was filmy, wymyślam je, albo czasami nagrywam takie krótkie filmy na YouTube, bo jeżeli filmu na przykład nie ma, to pamiętajcie, że codziennie na YouTubie czekają na Was jakieś nowe YouTube shorty, także koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Bardzo lubię to robić, ale no jednak gdzieś tam pochłania to bardzo czasami dużo czasu, ale jak chcę, to potrafię sobie jakoś tak tą pracę zorganizować i właśnie rozłożyć tak w czasie. I później czas na szkołę, ale zanim zmierzę się z historią, to czas jeszcze zobaczyć, zerknąć do mojego kalendarza, uzupełnić tam y, trochę rzeczy. Ja w tym kalendarzu zapisuję sobie wszystkie rzeczy właśnie związane ze szkołą, sprawdziany, kartkówki, zadania. W ogóle jeżeli chodzi o szkołę, to jestem mega zorganizowana. Serio. W jakoś innych rzeczach trochę nie, ale w szkołę to u mnie zawsze jest takie, wiecie, wszystko mam zapisane, chociaż i tak pewnie o jakichś rzeczach zapominam, więc ale to jest normalne. Później wieczorkiem idę sobie pobiegać albo idę na spacer, w zależności od tego, na co mam akurat ochotę. Także widzicie, przebieram się, biorę sobie butelkę z wodą, zakładam jakieś wygodne ciuchy i idę, ale przyznam wam się szczerze, że w sumie miałam zamiar biegać i coś, coś tam przebiegałam, ale <laughs> większość czasu przechodziłam. Chyba sezon na bieganie dla mnie się już skończył w tym roku. No ale i tak to jestem ja w lustrze. I wracamy już szybko do domku i znowu siadam przy komputerze, bo czas ogarnąć język angielski. Zostawiam sobie taką najprzyjemniejszą część właśnie na taki e, wieczór. Ja codziennie staram się coś przesłuchać albo coś poczytać, coś pouczyć się tego języka jednak, żeby mieć tą styczność właśnie tak codziennie z nim. No i tutaj akurat ogarniałam jakieś tam e, rzeczy. I później czas na ubranie stalówki na kolejny dzień, chociaż teraz powiem wam, że dosyć szybko mi to schodzi z tym, więc jest dobrze. Później znowu sprzątam moje biurko, bo po yy, po nauce jest zawsze w nieładzie. Oraz pakuję się też na następny dzień, dzięki czemu zaoszczędzam po prostu sobie czas rano. I oczywiście kolekcja naczyń musi być. Zawsze zostawiam je w pokoju. Później zmywam sobie mój makijaż, o ile to co mam można nazwać makijażem, bo w sumie ja zmywam jakiś tusz do rzęs, czy tam brwi i trochę pudru. Myję zęby i oczywiście czas na prysznic. No i później robię sobie moje e, łóżko. Na szczęście teraz nie muszę go składać, bo już jest cały czas rozłożony. Zaświetam sobie moje lampki i to jest taki, wiecie, fajny klimacik. No i biorę sobie książkę na zakończenie dnia. Także to była moja rutyna. Dajcie znać, jak wygląda wasza. A my widzimy się już w kolejnym odcinku niebawem na moim kanale, także do zobaczenia i dziękuję Wam za poświęcony czas.
I can't see the end, but we'll see it through.